Dzień dobry, jesteśmy w Krakowie na targach Camper Adventure Expo z dużym pazurem offroadowym, nie tylko dla kamperów.
Że to trzeba tylko, że auto już ma powiedzmy
A nie ma tu może wszystkich firm, ale jest kilka ważnych, istotnych firm z Polski.
antykorozyjnie,
Pokazujemy nasze najciekawsze produkty, duże, małe, średnie.
kamieniach, więc te
Nie opowiadamy o planach, bo konkurencja nie śpi. Dziękujemy za wizytę.
Krzyśka już znacie z Adventure, Adventure Van.
Dzień dobry. Adventure Van Controversies.
Aha, no tak, różnie to bywa. Są tacy coś, no pomińmy. Krzysiek opowie nam w luksusowych warunkach, jak widzicie, tu jest jakby luksusowo,
Tak.
o swoich produktach. Proszę opowiadać o produktach typu wany i przyczepa, którą pokażemy.
O, tak. Wiesz, z tego więcej. E, wany to nasza główna działalność, to wszyscy wiedzą i to się nie zmienia. Czyli dostarczamy wany przygotowane do terenu mocnego lub też do terenu delikatnego. Wszystko zależy od tego, czy klient chce jechać nad plażę i wjechać po prostu tylko w Albanii na plażę, czy jednak chce...
Czy ma pieniądze?
Nie, to nie o końcu, nie chodzi do końca o pieniądze, ale czy jednak chce na przykład wjechać sobie gdzieś w jakichś górach pod jakąś wielką skarpę i wciągnąć się pod nią i tak dalej, i tak dalej. Wiadomo, że wany nie są do jakiegoś brutalnego offroadu, ale no, mi się udało już kilka takich samochodów zepsuć i, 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 i przetestować poważnie i zdaję sobie sprawę z tego, że to są bardzo dobre auta, tylko no, innego wymagają jeżdżenia niż te klasyczne nasze znane nam terenówki.
Trafić w niszę.
Poza tym zrobiliśmy przyczepkę, którą wam pewnie zaraz pokażę. Przyczepka to jest takie nasze zaplecze mobilne, reklamowo-targowe. Służy nam w takich imprezach jak ta, że mamy wszystko spakowane w przyczepie, wszyściusieńko.
Showcar.
Taki showcar, podpinamy do byle czego, co stoi na placu, jedziemy na targi, jest impreza. Z tej przyczepy możemy zrobić nawet zlot. Możemy zrobić imprezę, może nawet wesele zrobić z tej przyczepy, jak trzeba będzie, choć tym się jeszcze nie zajmujemy. No i dla takich ludzi, którzy klasyczną motoryzację lubią i lubią Toyotę, no to pochwalę się, że Bush Taxi zaczynamy robić projekt. E, To jest projekt, który jest bardzo bliski mojemu sercu, bo zawsze marzyłem o takim samochodzie, zawsze. I po prostu gdzieś tam, gdzieś tam się okazało, że, e, że ktoś mnie umęczył, żebym mu takie auto zrobił, e, i spróbujemy, czemu nie?
Nie ty jeden.
cztery i pół V osiem, wiesz, nie? W tych czasach to jest ginący gatunek.
Ginący w rdzy.
No w rdzy nie, no silniki, tak, że już tak nie produkuje się już tych samochodów z tymi takimi silnikami, które my lubimy, które jak, jak wciśniesz gaz, to całym autem, to całym autem częściej jedzie, tak?
To jedzie,
No, więc tutaj w busach mamy już nowocześniejszą technologię, no to jest okej, no trzeba iść z duchem czasu, to planeta płonie, ale wiesz, trzeba iść z duchem czasu, e, są plusy, są minusy, no ta nowa technologia naprawdę pozwala na dużo niższe spalanie.
bo planeta płonie podobno.
Tutaj jesteśmy w busie siedmiometrowym, cztery tony sto ładowności, około czterech ton spakowane auto i to auto pali jedenaście litrów w trasie. No jaki, jaki patrol, jaka Toyota będzie tyle palić? No nie ma szans. Ale coś za coś. Ktoś może woleć, wolić, woleć dźwięk, prawda? E, samochodu ładny i na przykład zapłaci za to, żeby mu bulgotało. Ja bym zapłacił. <laughs> Jesteśmy w przyczepie offroadowej z namiotem dachowym, w której można spać, ale też można reklamować całą firmę w każdych warunkach. I można w zasadzie robić wszystkie fajne rzeczy, czyli jak jedziesz w teren i ci się w tym terenie z jakiegoś powodu nudzi, nie wiem, z jakiegokolwiek, to możesz sobie odpalić PlayStation, możesz sobie zagrać w gierkę offroadową. To jest dotykowy telewizor Samsunga. Mamy tutaj wbudowany komputer, taki komputer P C, więc mogę tu robić slajd, slajdy, mogę tu na przykład zorganizować cały zlot, na przykład o taki Marek Suslik może opowiadać o swojej wyprawie do Jakucka, bo jest mikrofon, jest głośnik, wszystko mamy zasilane redarkiem, mamy akumulatory trzysta amperogodzin litowy, mamy trzysta sześćdziesiąt watów solarów, to wszystko się podtrzymuje z tych solarów, cała konstrukcja aluminiowa izolowana, Olins w zawieszeniu, niezależne zawieszenie zrobione, nie ma, nie ma lipy. Markiza trzysta sześćdziesiąt stopni i jak idziemy pod tą markizą, to tu mamy akurat zamknięte, tu mamy taką wielką szufladę i tu agregat prądotwórczy jest. Nie jest nam teraz do niczego potrzebny, ale jest w razie czego. trzysta litrów wody, grzana woda ciepła, z Webasto, wiesz, wszystko jest. Namiot jest izolowany na zimę, więc to...
Ale to do traktora podpinać, bo to już normalne auto nie uciągnie.
Nie, do Sprintera nie, do Sprintera idealnie. No i jesteśmy w tej części właśnie reprezentacyjnej, gdzie na końcu zrobimy sobie kawusie. Mamy lód, mamy kostkarkę do lodu, mamy piec do pizzy opalany drewnem lub gazem, mamy Dutch oven, mamy wszystkie te, wiesz, blendery, nie blendery, wszystko co jest w domu. Mamy kawiareczkę, kawa latte, kawa czarna, kawa taka.
Ale nie masz tego, co ja widziałem na filmie z Ameryki, jak gość gotował na pustyni w Thermomixie.
Mogę wstawić. Nie mam Thermomixa, mogę wstawić.
A możesz, ale nie masz.
No i sto litrów lodówa. Mamy gaz do tego gotowania, mamy tutaj kuchnię. No markiza trzysta sześćdziesiąt, więc jak jest zbyt gorąco, mamy wszędzie cień w koło. No co więcej chcieć, tak naprawdę.
To jest zbudowane po to, żebyśmy na takich właśnie targach, zlotach mieli to zaplecze ze sobą. Ona jest zawsze spakowana, gotowa do wyjazdu, są flagi, wszystkie, wiesz, naklejki, wszystkie rzeczy. Jak pojadę w teren, to no ja wiem, może ktoś powiedzieć wariat, ale pojadę w teren i spotkam ludzi, to mogę im wszystko pokazać, co robimy. A z drugiej strony w tym samym czasie mogę mieć rozłożonego swojego kampa i sobie komfortowo żyć. Tak trochę po australijsku tu jest, nie? Bo oni też tak lubią w tych przyczepkach wszystko mieć, nie?
Tak.
No więc tak trochę tą Australią zachełp, zachwyceni A R B, <laughs> prawda? Jest czapeczka, ale tu mamy też australijskie produkty, redarki. Jakby ten, no przyczepa jest naprawdę fajną rzeczą. No u nas jest najfajniejsza w, w sezonie cieplejszym, no w zimie to nie jest może najprzyjemniejsze, ale da się.
Jak ci zamarznie trzysta litrów wody.
Nie zamarznie, bo mam tak zrobione webasto, jest cała zaizolowana i jest tak zrobione, że webasto, które podgrzewa namiot, podgrzewa wszystko tutaj. Wszystkie pomieszczenia podgrzewa, żeby nic nie zamarzło. A?
Spryciula.
No bo no ekspres do kawy jak zostanie na noc, no to zamarznie i po ekspresie, tak? No nie da się wody wylać. Kostkarka do lodu, no tu by się akurat nic nie zepsuło. O, mamy tutaj świeży lód. Drineczka?
Nie, nie.
Operator drineczka? Nie, <laughs> no.
Bo my jedziemy autami.
Drineczka? Terenowiec drineczka? <laughs> No, więc kawusie, czarna, biała.
Kawusie tak. Biała.
Krzysztof Tusz i Piotr Tusz z firmy Daorfo Automotive. Przywieźliśmy na te targi dwoje, swoje dwie przyczepy. Jedna służy do off-roadu, a druga służy do wywożenia rannych z okopów, z linii frontu.
I nasze przyczepy charakteryzują się tym, że są modularne, możemy zmieniać w nich wyposażenie, możemy zmieniać zupełnie ich charakterystykę nadwozia. Czy dzisiaj chcemy wozić w takim zestawieniu, innego dnia chcemy wozić motocykl, jeszcze innego elektryczne rowery. Możemy to szybko zmienić i dostosować do swoich potrzeb.
Jest to jedyna taka przyczepa na rynku polskim, a mogę śmiało powiedzieć, że na pewno też na rynku europejskim, gdzie zabudowa nie jest stała, tylko możemy ją wymieniać.
I
Wszystko składa się jak z klocków Lego, tak jak żeśmy...
tak, dzisiaj, dzisiaj właśnie o tym będziemy rozmawiać, o tym, jak nasze przyczepy e, działają systemowo jak klocki Lego, czyli składamy je tak jak chcemy, kiedy chcemy, rozkładamy, zmieniamy zestaw i co, dojeżdża życie tam, gdzie chcemy.
Tak. No, trzeba powiedzieć, że te przyczepy przeszły bardzo trudne testy. Testował je T O P R, testowały służby G O P R, testowali też strażacy z Państwowej Straży Pożarnej i ochotnicy z Ochotniczych Straży Pożarnych.
W bardzo trudnym terenie niejednokrotnie.
Nasze autorskie zawieszenie jest regulowane. Są dwie sprężyny w coiloverach. Lżejsza sprężyna działa na asfalcie, grubsza sprężyna dodaje mocy przy wyjazdach w teren. Regulujemy oba wahacze i obie, oba coilovery regulacją gazową, także możemy także nieregularnie obciążać przyczepę, co się, co się przydaje także w przyczepach do ewakuacji rannych i zapewnia bezpieczeństwo przewożenia osoby w przyczepie.
Mamy też regulowany dyszel. Możemy tą przyczepę ciągnąć zakładem, możemy ją ciągnąć za samochodem terenowym, nawet podniesionym, dopasować wysokość zaczepu do wysokości haka. W ten sposób będziemy mieć cały czas przyczepę w poziomie ciągniętą.
No a poza przyczepami mamy też wyposażenie. Są to na przykład lampy, lampy ekspedycyjne, które wykorzystujemy w naszych kufrach i nie potrzebujemy prowadzić kabli do, kufr, do kufrów, tylko każda taka lampa ma swój powerbank i możemy ją w każdym momencie wyciągnąć, iść do lasu, wrócić z powrotem. Fajna rzecz to jest światło przeciw komarom, które znajduje się w tych lampach, pomarańczowe światło. Z naszych jeszcze innych produktów mamy um, piecyk gazowy w zestawie.
Mobilny zestaw prysznicowy właściwie. Jest to takie urządzenie na stelażu, na platformie, którą można przykręcić na przykład na drzwiach samochodu, na zewnątrz generalnie, do, do używania w terenie.
Z innych fajnych rzeczy um, kanister Life, Life, Lifesaver, który ma filtry do dwudziestu tysięcy litrów.
Lifesaver.
Możemy przefiltrować i cały czas mamy świeżą wodę. Dużo fajnych rzeczy. Każda, naprawdę dzisiaj ludzie do nas przychodzą i pytają o takie szczegóły, których nie mamy w ofercie, ale chcemy dla nich zrobić i przygotujemy tak, aby im odpowiadało do ich zabudów, do ich samochodów terenowych czy przyczep.
Dziękujemy bardzo.
Dzięki serdeczne.
Cześć, Marcin Gerc, Team Virungo, a za mną zabudowa kamperowa, offroadowa na pick-upa. Jak powiedziałem, Virungo. Wspólne dzieło kolegów z Gorilla Customs i Hangamo. Coś jeszcze powiedzieć. Unikalny koncept bardzo lekkiego, bardzo terenowego kampera, który umożliwia komfortowe funkcjonowanie wewnątrz i na zewnątrz i nie pogarsza terenowych możliwości samochodu. To, co jest faktycznie unikalne, jedną z cech unikalnych tego konce- tego konceptu, to jest możliwość korzystania ze wszystkich funkcji na zewnątrz, czyli wysuwam stolik, Kładę kuchenkę, mam dostęp do kuchni i mówiąc krótko, wszystko, co mnie interesuje, mam dostępne z zewnątrz. Ale gdy pada deszcz, wieje wiatr, jest zimno, możemy to wszystko pozamykać i dostęp do tego, co jest z zewnątrz, jest również od wewnętrznej strony zabudowy. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, proszę zobaczyć, w środku siedzi dwóch wielkich facetów i się mieszczą. Więc małe z zewnątrz, duże we wnętrzu. I tak jak mówiłem, chodź z tej strony, wszystkie funkcje są wewnątrz i na zewnątrz. Tutaj jest e, leżanka dla trzeciego członka załogi, bo nie zdążyłem jeszcze powiedzieć, że zabudowa Virungo to jest koncept dwa plus jeden, czyli dwojga do, dwoj, dwoj, dwoje dorosłych plus dziecko. Tu jest ta leżanka dla trzeciego członka załogi, proszę bardzo, ale możemy wyciągać bagaże, gdy a, zabudowa jest zamknięta. Tak to wygląda tutaj. No właśnie, i teraz ja jestem we wnętrzu, a, w salonie, gdzie mogę korzystać z kuchni, mogę siedzieć na kanapie, mogę dostać się do skrzynek albo mogę dostać się do bagaży. Ale jednocześnie jestem, to jest ten, ta przestrzeń dzienna, ale jednym ruchem mogę z tego zrobić sypialnię. Opuszczam łóżko i na górze jest metr trzydzieści czy metr dwadzieścia na dwa metry długości pełnowymiarowe łóżko dla dwojga dorosłych. I proszę zwrócić uwagę, że ja siedzę, mogę korzystać z, znowu z komputera, czy się przebrać, czy podać kawę partnerce, która została jeszcze w łóżku.